Witam wszystkich <clears throat> po dłuższej przerwie. <clears throat> Aktualnie na Pomorzu Zachodnim trwają żniwa jęczmienne. Tutaj my też już tam któryś dzień z kolei kosimy, nie było wcześniej czasu, bo to takie niedociągnięcia jeszcze,
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
A niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia? To jest jakaś prowokacja.
poprawki przy kombajnie, przy logistyce. Teraz jest chwila, coś tam nagramy. Ogólnie <clears throat> tak to wygląda. Ziarno jakościowo u nas w tym roku bardzo dobrze. <clears throat> Gęstość, no mogę powiedzieć nawet, że dawno takiej nie było. Wilgotność w granicach 10-11. Także <clears throat> jakoś to idzie. Babka daje radę, jakieś tam fochy czasami strzeli. <clears throat> Ważne, że się kręci. No i tak to wygląda. No ogólnie sucho, wilgoci w ścierni 0. Kosiliśmy 2 dni temu, to była środa, 35 stopni, dramat. Jęczmień w silosie ma 37 z hakiem <clears throat> temperaturę, także <clears throat> że ogólnie bardzo <clears throat> suche i bardzo nagrzane ziarka są, także no mówię, no tak to wygląda. Ogólnie cena dramat jest, bo jest. Dobra, lecimy wypróżnić się. Tak to wygląda. Do tej pory <clears throat> mamy skoszone prawie <clears throat> 30 hektarów gdzieś, to jeszcze zostało z 15 do skoszenia i będzie po jęczmieniu. No ogólnie dojrzała, bo co niektórzy to nawet słoma, ziarko dojrzałe, suche, a słoma zielona. <coughs> Tu u nas odmiana Sandra. <clears throat> Jakoś to sobie tam doszło w miarę równo. No i jęczmień w tym roku naprawdę ma wagę. To czuć na przyczepie. To tak to wygląda, nie? Kukurydze ładne. Także no mogłoby popadać troszeczkę. <clears throat> Byłoby lepiej. Na uprawki. Przyjechaliśmy na pole z rozładunku. Zapomniałem coś dograć, że z kolejnego się nagra. Zobaczcie, jakie tu u nas są góry. Tu normalnie traktor stoi i tu mamy poziom z pola, tak jak ja teraz stoję, to patrzę o w to miejsce, tak jak palcami pokazuję, na korony drzew, tak 3/4 od dołu. <clears throat> Taki mamy tutaj spadek do dołu. Tu nawet chłopaki obok, jak siali kukurydzę, to siali dotąd, a tu wszystko zostawili, bo też tam jeszcze bardziej stromo jest.
Także <clears throat> czasami nie warto się kusić, jakiś tam hektar dwa dosiewać na siłę, bo to raz, że tam nic nie urośnie, dwa, że jest <clears throat> ryzyko katastrofy jakieś, wywrotki, innych cudów, wianek. No tutaj jak żeśmy pryskali na początku, bo żeśmy obsiewali to do końca, to powiem wam, że <clears throat> ciągnik 150-konny tego pokroju, opryskiwacz Amazone UX 4000 litrów, 1000 litrów w beczce i on się tu nie mógł wciągnąć pod górkę, tak? Trzeba było przyjeżdżać i go wciągać gdzieś tam jak jakieś po deszczu, czy ogólnie no na wiosnę, jak to się pryska, ścieżki są ujeżdżone, mokre, śliskie i po prostu no <clears throat> zjechał na dół i tutaj już był dramat, nie? Co miał 1/4 pojemności zbiornika tylko. <clears throat> Takie pole, o, pofałdowane. Nie wiem, kamera tego nie odda, bo kamera soczewka dosyć mocno spłaszcza, ale no jest takie pogórkowane. Dosyć mocno. <clears throat> A tu jeszcze najlepsze, że tutaj płynie rzeka, także tu macie obraz. Ta rzeka przez ileś tam tysięcy lat, co se tutaj <clears throat> korytko wyżłobiła, no to tam jest taki rów jeszcze w dół bardzo mocno. Tak jak widać, o. Tam jest ambona. No to i tam jeszcze na dół jest rzeka. <clears throat> Także lecimy z kolejnym <clears throat> zbiornikiem. Jedzie kombajn, jadę przed nim, bo <clears throat> się kurzy. Zabiera tutaj na tą stronę, a nie będę jechał za nim, bo wtedy ciągnik wszystko łapie w chłodnicę. <clears throat> Jadę, obserwuję, jak będzie chciał sypać, to rurę wystawi, wtedy się zwolni. I tu skrzypu trochę widzę jest, no niby pH uregulowane, ale ten skrzyp aż chyba się zadomowił tutaj na dobre. U nas ogólnie sucho. Zachodniopomorskie okolice, tutaj Pyrzyce, Gryfino. Zobaczcie tam staw. Takie muł został, błoto z dna tylko, troszeczkę wody, wyschnięte wszystko w ciul. <clears throat> Czerwiec zakręcił się z sumą opadów około 50 mm raczej. Chyba na pewno nie przekroczyło u nas tutaj na terenie. Tam gdzie bynajmniej Dolny Śląsk to im stówkę, pod stówkę prawie podbiło, z tego co mi wiadomo. Rowy suche, oczka śródpolne suche. Szału nie ma z wodą, nie? Zobaczymy, co tu czas pokaże, tak? Czy coś popada, dopada. Ile dopada <clears throat> na te uprawki. Teraz jak tutaj tą wodą gospodarować, nie mam pojęcia. No myślę, że na początku no nie ma co tego drapać, bo to jest popiół. A jak nieruszona ściernia będzie, to też chyba jak jakikolwiek deszcz popada, to po rżysku chyba głębiej namoknie. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.
<clears throat> No to tak na logikę, jeżeli wbijemy jakąś rurkę pręta w ziemię i polejemy po nim wodę, no to woda, te rurki będą zbierać tą wodę i ciągnąć w głąb profila, tak? No tak bynajmniej ja to odbieram, rozumuję. Tak to wygląda mniej więcej. No to ogólnie pole mokre. Pole mokre to i jęczmień jest lepszy trochę niż na poprzedniej działce. Tylko że <clears throat> poprzednią działkę jak kosiliśmy, to mówię, nie zdążyłem nagrać, bo no tam jeszcze jakieś pierdoły, raz, jedne, drugie, no ale <clears throat> że tam kosiliśmy na działkę najdalej oddaloną od domu, <clears throat> no i tam też było problem logistycznie to ugryźć. Tam od znajomego pożyczyłem jeszcze dwie przyczepy, metaltechy, czternastki, no to powiem wam, że no ciągniki miały co ciągnąć. <clears throat> Myślałem, że to są takie same jak nasze, dwunastki, tylko burty wyższe. A to jednak całkiem inna przyczepa. Dłuższa, mocniejsze osie, więcej piór, trzy resory, trzy pióra na resorze parabolicznym. No i 1,60 m burty, tak? 1,60 m i o 70 cm gdzieś dłuższa przyczepa. No to tam, jak ja tutaj biorę 11 ton prawie jęczmienia, jak jest dobrze usypana przyczepa, no to tam mogę śmiało ze 2 tony albo nawet 3 dołożyć. Te przyczepy nam dosyć dużo ułatwiły roboty. Trochę luźniej, ale aczkolwiek i tak tam droga, tam na tamtym polu droga bardzo dużo czasu zabiera. To jeszcze żeby była w jakiejś lepszej kondycji, a tam taki asfalt perlowski, dziurawy, kurde, jeszcze o tym ciągnikiem jechać, to jakbyś na koniu jechał. Nie dość, że on sam od siebie skacze, to jeszcze ten tur nie pomaga w ogóle wcale. Tam też mieliśmy awarię klimatyzacji. <clears throat> Się po prostu włącznik w kabinie się zepsuł, rozłączyło sprężarkę, no i nie dawało już, nie chłodziła klima. I przewód od podnoszenia motowideł, on tam idzie w tym, w headrze, w profilu. Tam rurka wcześniej była, no to rurka też nam gdzieś tam przegniła, bo to też nie jest no, dosyć młody kombajn. <clears throat> Rurka przegniła i wsadziliśmy przewód i ten przewód też gdzieś tam struchlał. Ze starości, no guma się starzeje, <clears throat> gdzieś tam nadpęk pewnie skorodowała uzbrojenie i też strzelił, no to takie awarie, to żeby tylko takie awarie były. Także na razie się kręci jakoś to i żeby się kręciło jak najdłużej. A w gospodarstwie mamy posianą też prawie 10 hektarów kukurydzy. Pierwszy rok, zobaczymy, co to będzie. No mówię, na kukurydzę by się przydało deszczu troszeczkę, tak? Dużo, niedużo, troszeczkę chociaż, żeby ją tam podratować. No ja siałem swoją 16 albo 17 kwietnia, trochę za wcześnie. Na szczęście nie wymarzła, nie trzeba było jej przesiewać.
Łapane w biegu w miarę możliwości. Powiem wam, że tak przez cały dzień, jak się w biegu łapie, prawie 2,5-3 hektary się więcej kosi. No to tak <clears throat> przez 5 dni to mamy pół dnia do przodu, nie? Jak to jest? To jednak jak się w biegu zbiornik opróżnia, to te <clears throat> 23, 30 arów do pół, no do pół hektara może przesadziłem. Ale gdzieś tam parę metrów się przejeżdża, nie? Tak metr do metra i na koniec finalnie wychodzi dosyć, dosyć. Kombajn dostał nowe opony. Tamte już ruina była. Szukałem używek. Gdzieś to jakoś po kosztach rozłożyć, ale no ciężko znaleźć używki. Są, niby zarzekają się, że okej, wszystko fajnie, ale później jak jakieś bliższe zdjęcia dostawałem, to spękane, popękane. Później kupimy, za 2 lata będzie trzeba drugie kupować, a tych opon też nikt nie chce zabierać. Bo już znaczy chcą zabierać, tylko trzeba zapłacić. Dobra, jedziemy. Tu akurat mamy odwóz z pola dosyć taką nie najgorszą drogą. Napęd wyłączyć. Staram się jeździć po ścieżkach, żeby nie gnieść tego pola, aczkolwiek no sucho jest, to raczej tam za wiele się nie powinno ujeździć to z reguły. <coughs> Także widzimy się na podwórku. Obiad im zawoziłeś? A ty też jadłeś? To do domu pójdziesz, zjesz.
Nie mam w tym, mam zapakowane.
Gdzie masz?
Mam zapakowane.
W samochodzie?
Ale zostawiłem im, bo tydzień taki kawał.
To błotniki też trzeba pamiętać, żeby odbijać.
Wiem, wiem. Dobra.
Hebel. O.
I ten taki, tylko że co, no tutaj jak założysz, to się urwie, bo tu nie ma do czego zaczepić, a jak się zrobiło tutaj do dmuchania, tylko że znowu, że jak zrobimy gniazdo takie do sprężarki, to będą ziarka się wpierdalać do środka i będzie problem później z podpięciem. Bo już myślałem, żeby kupić tu ucho, zapiąć i można zaobserwować, słoma jeszcze zielona, nie do końca dojrzała. O. Mokre, czuć wilgoć. No a tutaj to już w ogóle nie ma na co patrzeć. Także lecimy z kolejną przyczepą dzisiaj. Wiaterek fajnie zabiera, chociaż nie zabiera, kręci. Teraz zaczął kręcić. Rano wszystko szło tam. <clears throat> Teraz ciągnie tak średnio na jeża. A kurde wymyśli sypać tam na dół zjeżdżać. Nagrywaj go. Już mryga.
Nie.
Nie będzie.
Ja gdzie tu zostaję?
I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no no low-key love. Right to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no low-key love.
Uwaga! DJ Dominik dorzuca do pieca.
I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no low-key love. Right to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no low-key love. I don't friends. Give me all no. I don't friends. Give me all no low-key love. It could be simple, but with you we never equal to. But baby, I can take care of myself. 'Cause you know that I'd rather be lonely alone than with you now. I don't wanna like I'ma love myself, yeah, yeah. No low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no low-key love. Right to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no low-key love. I don't want your friends. That shit ain't enough, oh baby. Give me all no low-key love. Right to myself, 'cause you left me halfway lazy. Give me all no low-key love.
Lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a dirty secret, something magical. Magic's in the evening like a unicorn. Do you still believe in something magical? Underneath the rainbow, down beneath the shore, lies a